Przy dobrej pogodzie i dużej frekwencji odbyła się impreza pod hasłem Uwolnij swoją energię z Decathlon Katowice na Orliku przy ulicy Kościuszki w Chorzowie.
Impreza pierwsza z cyklu, na pewno nie ostatnia. Dział imprez wymyślił coś takiego i promującego zdrowy styl życia, aktywność fizyczną zarówno dla pań, jak i dla mężczyzn, jak i dla dzieci. Coś nowego, coś, co integruje również rodziny, bo może tutaj przyjść mama, która bierze udział w maratonie fitnessu, tata, który się może zmierzyć w sportach siłowych i dziecko, które się może pobawić. Trzonem tej imprezy jest maraton fitness, czyli coś, co z natury jest dla pań, ale oczywiście panowie również mogą wziąć w tym udział. To są 4 zajęcia pod rząd fitnessu. Panowie w tym czasie, którzy towarzyszą żonom, mogą zmierzyć się w sportach siłowych, a dzieci, które również przyjdą, mamy na naszym boisku do piłki siatkowej, plażowej, grę i zabawę dla dzieci.
Dla facetów mamy ćwiczenia siłowe połączone z wytrzymałością. Jest to spacer farmera, przetaczanie opony, pompki oraz waga płaczu. Jest to rekreacyjne ustawienie zawodów, nie na czas, nie na wyścigi, nie po prostu na jakieś współzawodnictwo, tylko żeby zachęcić też mężczyzn do uprawiania czynnego sportu.
Tutaj są zajęcia z fitnessu i taneczne, i wzmacniające, i stretching. Jest dużo klientek, dużo ludzi, dużo pań przyszło. Panie chcą ćwiczyć, jest bardzo dużo klubów w Chorzowie. No, chcą ćwiczyć.
Oprócz maratonu przygotowano także pokazy akrobatyczne finalistów ostatniej edycji programu Mam Talent z Dosiru Sokolnia.